Panie prezesie, w tytule dzisiejszego py- em, wydarzenia jest między innymi pytanie o to, czy pacjent jest gotowy na opiekę koordynowaną. Skąd ta wątpliwość? Bo wydawałoby się, że to jest oczekiwanie pacjenta.
Na pewno opieka koordynowana jest zdecydowanie trudniejszym modelem prowadzenia opieki nad pacjentem niż to, co tradycyjnie postrzegamy jako osobę, która przychodzi do lekarza, bo coś się dzieje, bo coś się wydarzyło z naszym zdrowiem, bo mamy jakieś poczucie niepokoju i chcemy to z lekarzem wyjaśnić. Ta opieka koordynowana, szczególnie na poziomie podstawowej opieki zdrowotnej, to jest taki model, który wymaga ciągłej współpracy, ciągłej interakcji i to jest zobowiązanie zarówno po stronie lekarza, jak i po stronie pacjenta, bo już nie przychodzimy tylko i wyłącznie po to, żeby rozwiązywać ko- konkretny problem zdrowotny, tylko po to, żeby zastanawiać się wspólnie, lekarz i pacjent, co robić, jak postępować, jak się prowadzić, po to, żeby to zdrowie, którym dysponujemy, było jak największe w ciągu całego trwania życia. I dlatego to jest też zobowiązanie dla pacjenta, bo pacjent powinien pewne zobowiązania, które wynikają z tej rozmowy z lekarzem czy z zaleceń lekarskich, powinien je po prostu realizować.
E, O jakich pierwszych wnioskach możemy mówić e, po pierwszym roku pilotażowym tego programu? Jakieś takie najważniejsze wnioski?
No, najważniejsze wnioski to są takie, że przede wszystkim chcemy bardzo kompleksowo przeanalizować, co z tego wynika. Podjęliśmy takie zobowiązanie, że przeprowadzimy badania na setkach tysięcy pacjentów, które będą w ramach ankiet czy takiej formuły zadawania pytań przez ankieterów odpowiadały na to, czy pacjenci są zadowoleni z tego nowego modelu opieki koordynowanej, którego głównym założeniem jest to, że po prostu zaczyna się od pewnego bilansu, a potem w zależności od tego bilansu badań proponuje pewien plan prowadzenia czy leczenia pacjenta. I w tym sensie chcemy dokładnie zrozumieć i zorientować się, czy ten model jest z punktu widzenia pacjenta lepszy i żeby to dobrze zdiagnozować, chcemy porównać wyniki dla takiej samej ankiety wśród pacjentów, którzy nie są objęci takim badaniem. Więc pierwsze takie fundamentalne założenie to jest to, że chcemy kompleksowo przebadać i my dopiero te badania zaczynamy, bo minął rok projektu, jesteśmy już w tym czasie, kiedy te badania uruchamiamy, no i w tej chwili tak naprawdę zaczynamy z tymi badaniami, nie mamy jeszcze ich wyników, dlatego trzeba troszeczkę cierpliwości.
E, Większe zaangażowanie pacjenta jakby w proces e, tego leczenia czy tej koordynowanej opieki, wydaje się, że tutaj dużym ułatwieniem by była informatyzacja w ochronie zdrowia. Em, To znaczy, że to musi przebiegać równolegle.
E, Tak, jednym z elementów e, projektu to jest również e, zakup czy stworzenie takiego rozwiązania, które będzie umożliwiało płynną wymianę informacji medycznej między pacjentem a e, lekarzem. W tej chwili też e, trwa budowa takiego rozwiązania, ono ma e, wspierać, ale zdecydowanie tutaj zgadzam się z panem redaktorem, że opieka koordynowana, jakby istota tej koordynacji wymaga przepływu informacji, a w dobie współczesnej no nie jest to możliwe bez odpowiedniego oprzyrządowania informatycznego, ale myślę, że tutaj w sukurs przychodzą nam działania e, i Ministerstwa Zdrowia, i C S, i O Z U, e, które wprowadzają stopniowo pewne takie rozwiązania informatyczne, czy e-recepta, czy ta perspektywa e-skierowania, gdzie tworzy się już po prostu pewna infrastruktura i informatyczna, ale też pewien sposób rozumienia problemu, że ten przepływ informacji no, musi być po prostu udrożniony.